Przebiegnięcia. Startują tuż sprzed nas, tuż sprzed trybuny głównej, więc od razu po starcie będzie można bardzo mocno dopingować swoich faworytów. I jazda! Rozpoczęła się Wielka Partynicka. Równy, ładny start Svensson po starcie na prowadzeniu. Na drugim miejscu jest Edinson, pozostałe konie blisko. Zgrupowana stawka po starcie i nic dziwnego, bo tak jak mówiłam, to jest bardzo wymagający dystans. Ponad cztery kilometry, cztery tysiące dwieście metrów dokładnie, a po drodze trzeba jeszcze pokonywać płoty i do pierwszego właśnie się zbliżają. Wszystkie konie ten płot pokonały. Svensson i Edinson na czele stawki. Za nimi jest Soreno, potem Leading Lion, Dominic, Brexit, Noble Eagle i zamyka stawkę Nel, ale te odległości między końmi nie są duże. Zdarzało się już tak w historii Wielkiej Partynickiej, że ktoś decydował się od razu nadać bardzo ostre tempo i uciec swoim konkurentom. No różnie się to kończyło, bo tutaj trzeba naprawdę bardzo dobrze rozplanować siły na tę gonitwę, dystans długi, wymagający płoty po drodze do pokonania. I już mieliśmy niestety upadek, spadł koń z jeźdźca numer jeden z Edinsona. Edinson jedynka już nie bierze udziału w tej gonitwie. Pozostałe konie bardzo mocno zgrupowane i tempo jak na ten dystans jest naprawdę solidne. Kolejny płot pokonany już na szczęście bez żadnych komplikacji. Soreno tam przesuwa się na front, Svensson odpada na drugie miejsce, potem jest Leading Lion, tak wygląda prowadząca trójka, zamyka Nel. Odległości między końmi nie są duże, wszyscy się siebie pilnują, wszyscy raczej galopują w równym tempie. Kolejny płot pokonany, Soreno na froncie, następnie Svensson i Leading Lion. Zgrupowana stawka, żaden koń na razie nie decyduje się na jakieś bardziej forsowne tempo, na ucieczkę, chociaż Soreno nieco zwiększa dystans od konkurentów, już pokonał kolejny płot, pozostałe konie zrobiły to teraz. Zbliżają się już do następnego. No i teraz będą pokonywać ten płot tuż przed nami, będą przebiegać przed trybuną główną. Soreno na froncie, pozostałe konie bardzo, bardzo, bardzo blisko siebie. No co ja mogę teraz zrobić? Tylko zachęcić Państwa do dopingu swoich faworytów. Oni są teraz tuż przed nami. Dodajmy im animuszu brawami, bo oni mają jeszcze pełne koło do pokonania. Znakomity doping publiczności. Miejmy nadzieję, że doda im sił, doda im skrzydeł. Jeszcze prawie okrążenie do pokonania. Około dwóch kilometrów jeszcze mają do pokonania. Soreno jest na froncie, tuż obok jest Leading Lion, przesuwa się tam też Svensson, odzyskuje drugie miejsce. Nadal ta stawka jest mocno zgrupowana, nadal żaden z koni nie zyskał jak na razie żadnej przewagi nad konkurentami.
Zamyka Nel, ale cały czas też kontroluje tempo tej gonitwy. Nie można powiedzieć absolutnie, żeby ten koń tracił. Zresztą przesuwa się już do przodu i zamyka stawkę w tej chwili Brexit. Bardzo mocno zgrupowana stawka przed kolejną przeszkodą. Praktycznie tuż obok siebie konie płoty pokonują. Na niewielkim, bardzo niewielkim prowadzeniu jest Soreno, tuż obok jest Dominik, który ładnie przesunął się do przodu na drugą pozycję. Następnie Nel, Leading, nie, przepraszam, Noble Eagle, Svensson, Leading Lion, zamyka Brexit. No i zaczyna nam się nieco ta stawka rozciągać. Soreno na prowadzeniu, Dominik na drugim, następnie Nel i Noble Eagle, Leading Lion, Svensson zamyka Brexit. Soreno, Soreno jest na prowadzeniu, zbliżają się już do zakrętu. Soreno jest na froncie, tuż obok utrzymuje się Dominik, który teraz w połowie zakrętu stara się zaatakować i przejść na front i to mu się udaje. Dominik, Soreno, Noble Eagle, Nel. Tak wygląda prowadząca czwórka, która nieco zyskała. Goni tę czwórkę Leading Lion, a front stawki już na prostej finiszowej. Na czele jest teraz Dominik, za nim Soreno i Noble Eagle. Goni Nel, goni Leading Lion. czterysta metrów mają do celownika i tylko jeden płot do pokonania. Dominik jest na prowadzeniu, tuż obok jest Noble Eagle, za nimi Soreno i Nel, potem Leading Lion. Ostatni płot, miejmy nadzieję, że bez komplikacji. Noble Eagle jako pierwszy jest na froncie i zdaje się, że zachował dużo sił. sto pięćdziesiąt przed metrów przed celownikiem, zdecydowanie wyprzedza Dominika. Już tylko pięćdziesiąt metrów do celownika i nie odda zwycięstwa. Noble Eagle wygrywa Wielką Partynicką. Dominik jest drugi, następnie Leading Lion, Nel, Soreno. W kierunku celownika biegnie jeszcze Svensson, wstrzymany został Brexit. I Svensson, koń oznaczony numerem siedem, jako ostatni mija linię celownika. Noble Eagle, koń oznaczony numerem trzy, dosiadany przez praktykanta dżokejskiego Adama Ćmiela. Ten duet jako pierwszy minął linię celownika, a to znaczy, że jeżeli komisja techniczna zatwierdzi wynik gonitwy, Noble Eagle wygrywa Wielką Partynicką dwa tysiące dwudziestego drugiego.